A co jeśli powiem wam, że biblijny wielki potop naprawdę wydarzył się na naszej planecie, a na całym świecie istnieje na to wiele dowodów? Pierwsze z nich zaczęli odkrywać alpiniści wysoko w górach. Ale co oni mają z tym wspólnego? Chodzi o to, że w górach, na wysokości ponad 3 kilometrów, często znajdowane są skamieniałe muszle i inne morskie stworzenia. Te znaleziska potwierdzają, że istniał okres, gdy ląd był całkowicie zalany wodą. Całkiem niedawno na górze Ararat w Turcji odkryto strukturę przypominającą biblijną Arkę Noego. Kilka lat temu turecki pilot, przelatując nad górami, zauważył dziwny obiekt wyglądający jak skamieniały statek. Później wyruszyła tam prywatna ekspedycja, która potwierdziła istnienie tego obiektu na wysokości 4000 metrów. W pobliżu tej struktury naukowcy znaleźli też wiele fragmentów skamieniałego drewna, a analizy wykazały, że przez długi czas było ono zanurzone w wodzie morskiej. Te odkrycia dowodzą, że Noe nie był postacią fikcyjną, ale rzeczywistym człowiekiem, który zbudował gigantyczny statek, aby uratować zwierzęta. Najbardziej przerażające jest to, że może to oznaczać, iż Lewiatan z Biblii również nie jest mitem. Co ciekawe, współczesne urządzenia pomiarowe w Antarktydzie rejestrują dziwne anomalie, które sprawiają wrażenie, jakby spod lodu wynurzało się coś gigantycznego. Czym jest to stworzenie i jaki ma związek z Lewiatanem? O tym opowiedzieliśmy na naszym sekretnym kanale, link w profilu.